Witam serdecznie na kanale IWI Tarot, osoby spod znaku baranka. Witajcie kochani, Iwi się kłania. To czytanko będzie dla Was do końca, dotyczące właściwie tego okresu do końca 2022 roku. Zobaczymy, wejrzymy sobie tylko naprawdę na spokojnie, co będzie się działo w tym okresie w miłości u osób samotnych i w związkach. Sobie jeszcze przełożę. Dobrze. No co tu się będzie działo? Słuchajcie, w jakiej jesteście sytuacji? Mówię o osobie samotnej. Samotna osoba. Tu i teraz. Nadzieję. <laughs> No nadzieję to Ty masz na nowy związek, na to, że będzie się coś działo. I co? I tutaj mamy właśnie asa różdżek czy buław, jak to woli. I ostateczny wynik. Wiecie, ja mam wrażenie, że jesteś silną osobą. Lubisz mieć rację i z wiarą dążysz do tego, by kogoś znaleźć, do związku. Więc myślę, że tutaj taka energia właśnie jest, jako siła, moc i to w tobie tkwi. Masz nadzieję, że w końcu znajdziesz, no, w te ciepłe dni, upalne dni, że znajdziesz kogoś do związku. I no, ty znajdziesz. Myślę, że znajdziesz tego grudnia, ale może tak się zdarzyć, że jak szybko ta relacja się rozwinie, czyli co, szybkie zapoznanie, dajmy na to, na internecie, spotkania w lajfie, tu kawka, tu kino, słuchajcie, za chwilę seks i w zasadzie będzie to tak intensywne, że może się naprawdę szybko skończyć i tutaj jest obrona, łapanie równowagi, obrona siebie, swojego zdania, tutaj jest medytacja, chcesz złapać balans, więc No, właśnie takie energie tutaj przychodzą do Ciebie, baranku. Ale co dalej? Każdy tydzień, może zobaczymy w każdej karcie jeden miesiąc, więc mamy tutaj październik, listopad, grudzień. Grudzień. No proszę, tutaj w październiku pójdziesz, wydarzy się coś, co spowoduje, że będziesz myślał o odejściu od starych spraw, od starych sytuacji, tak? Może przeprowadzka do innego miasta, bo może kogoś poznasz przecież. Może wyjazd gdzieś za granicę, za morze. Słuchajcie, więc tutaj naprawdę coś nowego się wydarzy w tym październiku. Listopad, no pełnia szczęścia. Tu będziesz tryskać aż pozytywną energią, będziesz spełniać swoje marzenia. Poczujesz się szczęśliwy czy szczęśliwa, więc ten październik będzie dla Ciebie bardzo gorący. A ten listopad, dobra, grudzień, w grudniu tu już taki spokój wzionie od tej karty. Jesteś jakby pewny tego, że już jest fajnie, stabilizacja finansowa i tak dalej, więc tutaj właśnie coś takiego widzę u Was, baranki. To u osób, które są samotne. Dobra, teraz zobaczymy, co dziać się będzie u osób w związkach. Co będzie się działo u osób spod znaku baranka, ale już takich osób, które są w związkach do końca roku 2022. Tak, to już nie liczę od września, ponieważ na moim kanale jest już czytanie dotyczące miłości, które właśnie jest od lipca do września, więc sobie śledźcie tutaj u mnie, może coś znajdziecie dla siebie, jakieś informacje. No dobra, a co będzie się działo u osób, które są w związkach do końca 2022 roku?
Co u Was się będzie działo? Oj, baranku, baranku. Tutaj dotyczy osoby, które są zranione w związku. Jeżeli jesteś w szczęśliwym związku, to naprawdę to czytanie nie jest do Ciebie. Co? Zaraz Wam powiem. Zaraz Wam powiem wszystko, tylko sobie karty rozłożę. No dobra. Tutaj widzimy, jesteś w sytuacji w zasadzie, gdzie wydaje ci się, że jest strasznie, no jest beznadziejnie. Nie czujesz się w związku, czujesz się zraniony czy zraniona. Tutaj wręcz widzę płacz, zranione serce, może zostałeś oszukany, zostałaś oszukana. Masz nadzieję, że uda ci się rozwieść, a tak naprawdę tutaj widzę, że jakby na nowo budowanie czegoś w związku, tych relacji, uczenie siebie nawzajem, obserwowanie siebie i tutaj widzę sielankę, słuchajcie, na koniec, do końca 2022 roku. Czyli niejako jakbyście się mieli pogodzić. Tyle, że w tych trzech kartach tutaj na końcu, każda karta to jeden miesiąc, październik, no spokój jakiś, tak? Będzie. Stabilna sytuacja finansowa. Tutaj w zasadzie takie cieszenie się tym, co się ma. Idziesz w jakimś kierunku na spokojnie, więc tutaj właśnie to jest takie ciepło ogniska domowego. Kolejny miesiąc odejście od tego, co nie służy. Ktoś tutaj się... Komuś to nie będzie pasowało. I będzie chciał, już będzie myślał o czymś nowym. Pozostawienie tych czarnych chmur za sobą, tych złych sytuacji, pozostawienie. No, ktoś tu ewidentnie będzie zraniony. Być może jedna osoba dobrze się czuje w tym ognisku domowym, ale druga zraniona. Nie wiem właśnie, o co tutaj może chodzić. No i wrzesień, Boże, nie wrzesień, tylko grudzień. W grudniu, moi drodzy, no albo Ta burza mózgu, to, że się może będziecie kłócić, wymiana zdań, ona może spowodować to, jak się wasze relacje znowu ułożą w tym grudniu. Ja mam wrażenie, że wy się pogodzicie, mimo tych kłótni, wiecie, są święta, macie dzieci przeważnie, więc to jest takie zawieszenie broni, mam wrażenie, u osób spod znaku baranka. Więc tak to tutaj widzę, właśnie tak widzę te relacje u Was. I rada dla Was od aniołów. Zobaczymy, jaka przyjdzie rada od aniołków dla baranków, ogólnie dla baranków. Co powinniście usłyszeć do końca 2022 roku? Może macie jakieś pytanie do aniołów? Zadajcie je sobie. A ja wylosuję jedną z kart. Kompromis. Zobaczcie. Wyszedł kompromis. To jest rada dla osób tych, które są w związku i te, które są jeszcze samotne. <laughs> Więc myślę, że osiągniecie to, czego pragniecie przez kompromis. Niezależnie, czy szukacie partnera, czy się kłócicie, czy cokolwiek, w jakich jesteście relacjach, ważny będzie kompromis i osiągniecie to, czego tak naprawdę pragniecie. No dobra. A na koniec jeszcze zapytamy, co w pracy u Was będzie się działo, baranki moje drogie, do końca 2022 roku. Co będzie się działo u osób spod znaku baranka do końca 2022 roku? No, tutaj jest wielka <laughs> niewiadoma, już mi wyskoczyła karta. Ty i twoja sytuacja tu i teraz, no. <laughs> Ciekawe, co tutaj w pracy u Was będzie się działo w tym czasie. Ja sobie dorzucę tutaj jeszcze jedną kartę. O, będziecie się, myślicie o czymś nowym, chcecie czegoś nowego. Ta praca, w której jesteście, nie za bardzo Wam odpowiada. Nie za bardzo Wam odpowiada i Znajdą się okazje, <clears throat> życie się tak ułoży, że przyjdą te pieniądze. Może nawet wygrasz na loterii lub ktoś zaproponuje ci pracę za granicą, więc w tym momencie jeszcze nie masz pojęcia, co takiego może się zdarzyć. Sytuacja tu i teraz, więc albo szukasz właśnie tych czegoś nowego. No dobra. Nadzieje, plany. Nadzieje, plany. No właśnie nie wiesz, co zrobić. Masz nadzieję na propozycję. Masz... Może pracujesz w wielu miejscach. Może masz nadzieję na to, że znajdziesz gdzieś jeszcze pracę. Czekasz na jakieś informacje. Przyszłe, co się wydarzy, przyszły bieg spraw. Praca. To jest oczekiwanie na pracę. Ty jesteś w takiej sytuacji, gdzie może i pracujesz, ale ta praca nie daje ci satysfakcji finansowej. Tutaj widzę kogoś, kto pracuje z dziećmi, kto pracuje ze zwierzętami, czyli może chodzić tu o nauczyciela, o kogoś, kto pracuje w domu dziecka, w przedszkolu, w szkole, a może po prostu no może w zoo, <laughs> taka praca ze zwierzętami właśnie. I tutaj chcesz zmienić tą pracę, bo ona nie gwarantuje ci jakby no, tego bezpieczeństwa finansowego. Teraz wszystko idzie do góry, więc no, masz te obawy, że nie dasz rady. Ostateczny wynik. Ostateczny wynik. Tutaj sobie też dołożę. No tak, tutaj ewidentnie chodzi o kogoś, kto pracuje ze zwierzętami. Do końca grudnia skończy się ta praca, ale wcześniej myślę, że nie masz co liczyć na coś nowego. Dobra, zobaczymy radę od aniołów, co przyjdzie od nich, jaka odpowiedź. Może masz jakieś pytanie do nich, więc zapraszam.
Pomyśl sobie coś, może masz jakiś problem dotyczący pracy. Tutaj zobaczymy. Wypatruj znaku. <laughs> Wypatruj znaku. Myślę, że tutaj chodzi o sytuację, gdzie po prostu powinieneś, warto by pomedytować, warto by się wyciszyć. No, ten wewnętrzny głos na pewno ci podpowie, co zrobić w danej sytuacji. Anioły są przy tobie, czuwają także <clears throat> ułoży się wszystko tak, jak ty tego pragniesz. Podejrzewam, że na pewno tak będzie. A twoja sytuacja finansowa może ulec zmianie, ale dopiero po nowym roku. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że czytania Wam się podobały. Do następnego razu. Trzymajcie się, pa!